Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie pozytywne reakcje na nasze filmy i tych, którzy jeszcze nie subskrybują, oczywiście serdecznie do tego zachęcamy. Pierwsze wzmianki o zamku Žleby sięgają XIII wieku, ale najprawdopodobniej powstał on już wcześniej. Karol IV Luksemburski, panujący w Świętym Cesarstwie Rzymskim, kupił zamek w 1356 roku. Tym samym rozpoczął okres transformacji budowli. Przez wieki żleby trafiały z rąk do rąk, m.in. husytów, którzy zdobywając fortecę zniszczyli ją i spalili.
Widać dokładnie, które części zamku były dobudowane w jakiej epoce. Bo są różne style tych wieżyczek. Środkowa to chyba gotyk.
Parking pod zamkiem jakieś 350 metrów od zamku, 50 koron czeskich, parkowanie cały dzień. Tutaj w Czechach, jeżeli chodzi o zamki, to mają ustalone trasy zwiedzania. Tych tras najczęściej jest około 3. I każda praktycznie dotyka innego regionu zamku. I ciężko jest zwiedzić cały. Trzeba się czaić, żeby łączyć ze sobą trasy, a tego typu oprowadzanie tras łączonych jest też raz dziennie, czy raz na ileś tam godzin i no jest to lekko problematyczne trochę czasami wyczaić.
Zamek został zrekonstruowany w stylu gotyckim, a później w XVI wieku w stylu renesansowym. Ostatnią dużą renowację przeszedł w XIX wieku dzięki księciu Wincentemu Karelowi Auerspergowi, który nadał mu charakter romantyczny. Rodzina księcia była w posiadaniu zamku do 1945 roku, po czym trafił on w ręce państwa. Zamek Žleby prezentuje się wspaniale i im bliżej podchodziliśmy, tym bardziej się cieszyliśmy, że go odwiedzamy. Zwiedzanie odbywa się jedynie z przewodnikiem. Języki inne niż czeski są dostępne, ale jedynie o wyznaczonych godzinach. Z biletem otrzymujemy konspekt w wybranym języku. Niestety nie było tam polskiego. Do wyboru mamy kilka opcji tras. My wybraliśmy trasę pierwszą, podczas której oglądaliśmy pokoje reprezentacyjne i salony.